W Silk w zeszycie szesnastym widzimy, jak Cindy Moon odwiedza siedzibę New U w San Francisco, gdzie obserwuje wzruszające spotkanie J. Jonaha Jamesona z przywróconą do życia rodziną. Jest tam też oczywiście Mattie, która zdradza Cindy, że wie, iż to właśnie z nią walczyła poprzedniej nocy. I w trakcie ich rozmowy okazuje się, że mimo wdzięczności wobec New U, to Mattie również zaczyna mieć wątpliwości co do działań korporacji. Zauważyła, że niektóre z przywróconych do życia osób zaczęły zachowywać się nietypowo, jakby pojawiła się w nich jakaś usterka. Mattie zauważa również, że większość z odtworzonych klonów nie ma prawa opuszczać siedziby New U, z niewielkimi wyjątkami, jak na przykład Spider-Woman czy Prowler. Swoimi obawami nie dzieliła się jednak z Jamesonem, nie chcąc burzyć jego szczęścia, które wreszcie odzyskał po latach. Zaś Mattie zabiera Cindy do niższych poziomów siedziby, gdzie znajduje się ukryta część kompleksu, zaskakująco rozległe, w pełni funkcjonalne sztuczne miasto nazwane Heaven. I to właśnie tam Cindy spotyka Hectora. W dodatku chłopak, który niegdyś zmarły, teraz był żywy i w pełni fizyczny. Jednak podczas rozmowy przyznaje, że nie pamięta niczego, co wydarzyło się po wejściu do laboratorium, w tym starcia z doktorem Octopusem, które najwidoczniej zakończyło się jego śmiercią i odtworzeniem go w postaci klona. Cindy spędza z Hectorem dłuższy czas na rozmowie, która kończy się ich pocałunkiem. Jednak chwila spokoju zostaje brutalnie przerwana, gdy nad całym sztucznym miastem rozlega się dziwny, nienaturalny dźwięk, który działa wyłącznie na klony. Szczególnie silnie reaguje na niego Hector, który nagle włącza swoje nadludzkie moce i pod wpływem impulsu, jakby nie był sobą, niespodziewanie atakuje Cindy, pogrążając ją w przerażeniu i niepewności co do prawdziwej natury i zamiarów New U. Zeszyt się kończy, ale zostawcie suba, żeby nie przegapić, co będzie dalej.